Jak powstaje książka? Dzisiaj się dowiemy, jak książki powstają i jaką drogę do nas przemierzają. Gdy pisarz ma już pomysł na książkę, to jest już dobry początek. Wszystko dokładnie zapisuje, a w jego rękopisie znajdziemy wiele notatek. Potem wystarczy dokładnie pomysły na komputerze przepisać. Ale na tym nie koniec. Musicie jeszcze dalej mnie posłuchać. Całymi godzinami, dniami, a czasem miesiącami dzieło swe pisarz dopracowuje, a gdy jest już gotowe, wydawcy go prezentuje. W wydawnictwie dużo pracy zatem mają, bo książkę pisarza dokładnie przeglądają, sprawdzają. Recenzent poprawki nanosi sprawnie, a ilustratorzy obrazki do książki rysują ładnie. Gdy książka jest już gotowa, pora na drukowanie. W wielkiej drukarni maszyny rozpoczynają drukowanie i tak tysiące książek powstanie, które do księgarni pozostanie wydawcy już rozesłanie. W księgarni książkę możemy zakupić, a w bibliotece możemy ją wypożyczyć. Lecz gdy ją już przeczytamy, to w kąt nie rzucamy, ale na półkę ładnie odkładamy. Czytaj, by być pewnym siebie. Czytaj, by być w siódmym niebie. Czytaj, żeby więcej wiedzieć. Czytaj, żeby jaśniej myśleć. Czytaj, żeby poznać świat. Czytaj, nieważne ile masz lat. Czytaj, by być pewnym siebie. Czytaj, by być w siódmym niebie. Czytaj, żeby więcej wiedzieć. Czytaj, żeby jaśniej myśleć. Czytaj, żeby poznać świat. Czytaj, nieważne ile masz lat. Kup mi, mamo, książeczkę. Kup mi, mamo, książeczkę. Przeczytamy bajeczkę. A w bajeczce tej dziwy. Każdy poznać je rad. Ile jabłek w koszyku, tyle w książce wierszyków. A te wiersze jak świerszcze grają przez całą noc.
Weźmiesz książkę do ręki, fruną z książki piosenki. Także tylko je śpiewać, śpiewać na cały głos. Kup mi, mamo, książeczkę, przeczytajmy bajeczkę. Nocą będą bajeczki przy księżycu się śnić. Chodźmy więc jak najszybciej, niech książeczki jak skrzypce wierszykami, bajkami grają, grają nam dziś. W książce różna jest nuta, kaczor kwaczor, kot w butach, miś uszatek wesoło tak uśmiecha się tam. Bajka o zmęczonej książce z bajkami. Była raz sobie bardzo zmęczona książka z bajkami. Najchętniej wsunęłaby się pod kołderkę i zasnęła twardym, zdrowym snem aż do rana. Ale dzieci nie miały jeszcze ochoty na sen i żądały, by książka nadal je zabawiała. Pokaż nam smoka, który zieje ogniem po same chmury. Chcemy śpiącą królewnę i całą armię krasnoludków, i morze z piratami, i babę Jagę w chatce na kurzej łapce. Wołały jedno przez drugie i na wyścigi przewracały kartki, gniotąc je, a nawet rozdzierając. Wszyscy bohaterowie książki ziewali już tak mocno, że ledwie patrzyli na oczy, więc bajki wcale nie toczyły się tak, jak powinny. Baba Jaga wleciała na drzewo i nabiła sobie guza. Rozpłakała się straszliwie i zbudziła śpiącą królewnę, jeszcze zanim dotarł do niej królewicz. Zmęczone krasnoludki zaryglowały w swojej chatce drzwi, zaciągnęły zasłonki i tyle je widziano. A sennemu smokowi w czasie ziewania wpadła do paszczy równie śpiąca, a do tego mokra złota rybka. I nie było mowy o jakimkolwiek zianiu ogniem. Dziwne te bajki, odezwał się najstarszy z chłopców. Nigdy takich nie czytałem. Ani ja, potwierdziła jego młodsza siostra. Może powinniśmy im trochę podokuczać, żeby przyszły do siebie. Tego było książce za wiele. Zamknęła się z hukiem, wyrwała z rąk małych dręczycieli i wyfrunęła przez otwarte okno. Chwilę szybowała pod ciemnym niebem. W końcu wypatrzyła niewielką ulicę, po której wolno toczyło się małe auto. Ostatkiem sił opadła na jego dach.
Kierowca auta naturalnie usłyszał, że coś wylądowało mu nad głową. Zjechał więc do krawężnika i wysiadł zobaczyć, co się dzieje. Książki spadają z nieba zamiast gwiazd? Zdziwił się w pierwszej chwili, a nawet zadarł do góry głowę, żeby sprawdzić, czy na jednej się nie skończy. Niczego tam więcej nie dostrzegł. Za to od razu zauważył, że książka z dachu musiała ostatnio sporo przejść. Miała pogiętą okładkę, kilka stron było przedartych na pół i wisiało na ostatnich zawiasach. I w ogóle sprawiała wrażenie, jakby była chora i wyczerpana. Kierowca auta był tatusiem pewnej małej dziewczynki i wiedział co nieco o książkach z bajkami. Nie zwlekając dłużej, delikatnie zawinął ją w koc, schował za poły płaszcza i ruszył do domu. Czym i jak dokładnie leczył książkę przez północy, nigdy się nie dowiemy. Ale następnego ranka książka wyglądała prawie jak nowa. Tydzień później tata podarował ją swojej córeczce na urodziny. I tak kończy się bajka o bardzo zmęczonej książce z bajkami, gdyż nasza bohaterka nigdy więcej nie miała powodów, by być zmęczona. Córeczka pana kierowcy wiedziała, że książkom jak ludziom należy się szacunek i że lubią, jeśli się je traktuje poważnie. Dlatego delikatnie przewracała w niej kartki, a po czytaniu odkładała na półkę, żeby bajki mogły odpocząć. Żeby Baba Jaga nie musiała więcej leczyć bolesnych guzów. Smok ział pięknym pomarańczowym ogniem, a krasnoludki miały siłę sprzątać bajkowy las, wesoło przy tym śpiewając. Biblioteka. Biblioteka to taka instytucja kultury, która gromadzi zbiory biblioteczne, różne książki i dziecięce lektury. Lecz nie tylko są tam książki ze szkolnej półeczki. Są czasopisma, gazety, dziecięce bajeczki. Każdy coś dla siebie znajdzie, i duży, i mały, bo w bibliotece ogromny jest księgozbiór cały. Bajki i baśnie, komedie i dramaty. Znajdzie się coś dla dziecka, dla mamy i taty.
W miejscu tym znajdziesz wiele informacji, potrzebnych na przykład do szkolnej prezentacji. To miejsce, w którym ciszę należy zachować. Nie wolno rozmawiać, biegać czy też hałasować. W bibliotece będziesz miał swą kartę założoną, w którą pani bibliotekarka będzie wpisywała każdą twą książkę wypożyczoną. Musimy pamiętać o ważnej sprawie. Kto książki nie odda, ten karę dostanie. Pamiętaj, by w bibliotece zawsze każdą książkę brać w czyste ręce. A nawet rzec by się chciało więcej. Odkładaj książki zawsze na ich wyznaczone miejsce. W bibliotece nie musisz książki wypożyczać. Możesz również w czytelni coś tylko przeczytać. Fragment książki, którym będziesz zainteresowany, gdy poprosisz panią w bibliotece, zostanie on skopiowany. Pamiętajcie więc, drogie dzieci i droga młodzieży, że biblioteka to miejsce publiczne, w którym stosownie zachować się należy.